Witam serdecznie, z tej strony ja, Majez, a to jest, zagrajmy w Harvest Moon Back to Nature. Oh yeah. Dobra o to, Mamy 2500 złota, także elegancko. No i oczywiście jak co dzień zajmujemy, zajmujemy się pieskiem. No czy piesku... Dobra, już poszczekał, poszczekał, także okej. Okay. I nareszcie jutro deszcz, szkoda że nie jest tak u nas w normalnym świecie, przynajmniej u mnie jest strasznie ciepło, dzisiaj byłem nad wodą, naprawdę była świetna woda do kąpania, no i oczywiście wieczorkiem przyszło, żeby sobie troszkę ponagrywać, jeżeli chodzi o serię, żeby było na dzisiaj i na jutro, no i oczywiście jeszcze wieczorkiem live, jak to zwykle robię. No ale okej. Okay. No cześć koniku. Od razu do mnie przyleciał. Jaki miły koń. Dobra. Dał głosik. Także że lecimy dalej moi drodzy. Nie ma. Dzisiaj pracowity dzień nas czeka. Bierzemy koneweczkę. I oczywiście podlewamy nasze plony. No. Za parę dni znowu nam urosną ogórki. Także fajnie. Powolnie musimy pomyśleć, żeby zacząć znowu do dziewczyny nosić kwiaty. Żeby dostała kolejne sarduszko oczywiście. Trurur. Czas na podryw. Czas na kitket. Oje! Oh yeah. W końcu zadowolony jestem, bo Gotik się skończył jedyneczka. Yy, no Gotik Jedynka jest fajną grą do przejścia, do zagrania. Już parę razy ją przechodziłem. Ale no, po jakimś czasie się oczywiście jak to gry nudzą. Ale... Yy, szczerze nie mogę się doczekać już, yy, kiedy nagramy sobie... W końcu pierwszy odcinek z returninga. Tak naprawdę mam chęć przejść tę całą modyfikację. Bo nie zrobiłem tego jeszcze. Jestem w Arkendarze, jak już nieraz wspominałem o tym. No i mam zamiar przejść to na odcinkach oczywiście. No i oczywiście, no nie będzie to uniknione. Odcinki będą długie, no bo wymaga tego ta seria jeżeli chodzi o returninga poza tym wszystkie gotiki wymagają czasu także nawet jak ten jeden odcinek dziennie będzie to myślę że te 40 minut nie będzie tragedią jeżeli o to chodzi bo jednak gotik wymaga tego czasu jak już nieraz wspominałem o tym no i naprawdę myślę że te 40 minut jest optymalne bo krócej jest bez sensu w sumie no dobrze, myślę, że dzisiaj zakupimy sobie pierwszą kurę. Czyli dojdzie nam nowa rzecz do opieki. Oprócz konia, psa, dojdzie jeszcze nam kura. No i myślę, że tak za 500 golda kupimy sobie jedzonka. Czyli 50 porcji. Na jakiś czas to nam starczy. Oczywiście jej syn Rick przyniesie nam to na, do nasi, na naszą farmę. Bla bla bla. No, i oczywiście kurak czyli 1500 golda, ale na szczęście wystarczy jednego kupić, a kolejne już się nam wyklują po kilku dniach, oczywiście. No, i teraz nazwa: Kajko mu damy, Kajko i Kokosz, jakby była ta bajka w sumie. Dodamy mu Kajko. Dobrze mówię? Kajko? Kajko i Kokosz? Nie wiem, dobra, mniej więcej. Najwyżej się wygłupię i, i pomylę coś, ale dobra, trudno. No i oczywiście Rick nie, Kuraka nam przy, przyśle do domu, do domu znaczy się do o, tego pomieszczenia, do kurnika, o oczywiście możemy sprzedać u niej kury. Możemy oczywiście kupić medycyny, me, medyki, me, takie medkity, które leczymy, jeżeli kura zachoruje. Bla, No sorry, trochę się plączę, ale jestem troszkę zmęczony po, po tym całym kompaniu się nerwową. O, język się plącze. No, na, na live już się rozkręcę. Jak to zwykle bywa. Dobrze, idziemy zaopiekować się yy, naszym pierwszym kurczaczkiem. No, co by tu gadać? Kła, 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 Oczywiście dajemy jedzonko. No i oczywiście, jeżeli chodzi o małe kurczaki, które się wykluwają, muszą one jeszcze podrosnąć do dużej kury, żeby znosiła jajka, ale jednak warto samemu wyhodować, bo dzięki temu zaoszczędzamy przynajmniej kasy, nie? Bo tak tyle tej kasy byśmy musieli wydać na, na te kuraki całe. Pójdziemy sobie już po kwiaty, także jutro pójdziemy z kwiatami do yy, Eli. Co jeszcze miałem zrobić? A właśnie, nie wiem co z tymi ogórkami. Myślałem, że mi zaliczy te, te ogórki. I mi się wydawało, że moja postać jadła yy, owoc mocy. Może po prostu zbugowało się coś? Nie wiem. Na, na bank jedną dostaliśmy od tej całej bogini. Kurczę, za daleko poszedłem. Na bank jedną od bogini dostaliśmy z tego, z ty, tego wodospadu. Yy, tutaj za te ścięcie drzewa dostaliśmy kolejne. No chyba, że automatycznie mi się to usunęła przez to, że próbowałem ściąć i może mi się te owoc mocy cofną w sumie. Nie wiem sam. Nie, nie wiem sam jak to jest w sumie z tym, ale dobra, nieważne. Pam, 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 pam. No, i oczywiście dzisiaj już chyba nie zdąży, jeżeli chodzi o wręczenie kwiatów. Ale spróbujemy, może, pa, może się uda jednak. No, myślę, że jakaś scena będzie, ale nie dobra. Ale chyba już teraz dziewczyny nie spotkam. Ale spróbujemy, może w domu siedzi. Zresztą klinika chyba jest dłużej otwarta niż takie sklepy normalne. Ale dobra, zobaczymy. Nie szkodzi nam to. No i widzicie, przykładowo ten jeden dzień już trwa 7 minut, także no. Coraz dłuższe te odcinki myślę będą później. W sensie nie odcinki, tylko jeden dzień na odcinek w sumie prawdopodobnie będzie wychodził. Jest Eli? Nie ma Eli, dobra. Czyli ona jeszcze jest prawdopodobnie w klinice. Także i no myślę, że jeszcze wręczymy jej dzisiaj te kwiatki. Szósta już wybi wybiła, ale my się tym nie przejmujemy, oczywiście, lecimy do niej. It's locked. Do której to jest? Czwarta PM, no to widzę, że poszaleliśmy, a pewnie teraz do domu już nie wejdę, nie? No chyba, że teraz magicznie się teleportowała, jest w domu, zobaczymy. A W nocy niestety mnie nie wpuszczą. Bo pomyślą, eee zboczeniec Czemu nie śpił siebie na farmie Dobra, najwyżej to jednego kwiata stracimy. Ale przynajmniej jutro postaramy się o wręczenie kwiatów Co myślisz, że się uda w końcu? Aaj. Bo powoli trzeba tę serduszkę rozwijać, żeby... Długo ze, ślub, ze ślubem nie zwlekać w sumie. I z aręczynami. No dobra, śpimy. Wstajemy, kolejny dzionek, oczywiście. Oczywiście znowu nasza postać zaspała. Wstajemy o 8, nie o Deszczyk pada, także dzisiaj jest elegancko. No i znowu jutro jest gorączka. No, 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 no. I jutro jest... Jutro są wyścigi konne, także jutro będzie dzień pełen wrażeń. Te festynę musimy jeszcze ogarnąć sobie na farmie po, podla, podlać wszystko Dobra, z pieskiem się pobawiliśmy Dzisiaj powinno być już pierwsze... powinno już być dzisiaj pierwsze jajko No i oczywiście przyszedł burmistrz powiedzieć, że jutro jest ...wyścig koni. No i że może, może weźmiemy udział, ale trzeba mieć dużego konia. Niestety nasz konie jest duży, także no... Musimy ładnie podpracować, jeżeli o to chodzi. Ale oczywiście w przyszłym roku weźmiemy w tym udział. I postaramy się oczywiście wygrać, bo... E, no najlepiej wygrać w sumie, no co tu, co tu mówić. Dobra, idziemy do naszego kuraka, bo prawdopodobnie dzisiaj będzie pierwsze jajeczko. No kuraczku. A nie, czyli się pomyliłem, prawdopodobnie jutro będzie pierwsze jajko. Także dzisiaj jeszcze nakarmimy go. Jutro już powinno być jajko w sumie, tak ma mam nadzieję taką szczerą, bo... Dobra, no, bierzemy szczotę, idziemy do konia. Ogórki jeszcze rosną. Nie wiem, czy 20 dnia nie będzie czasami wiosny, ale zobaczymy. No, koniku, koniku, nie wyłaź na dwór, bo deszczyk pada. Dobra, odejdziemy, żeby go... Pogwizdać mu, ok No i konik oczywiście zadowolony Na farmie już wszystko jest ogarnięte Także możemy śmiało iść do Eli Ela, ela Uuuu... Eluś nasza Ona już powinna być prawdopodobnie w szpitalu W klinice, nie w szpitalu, cegara To jest klinika O szpital No jest nasza, ladies No cześć, dasz buziaczka coś, coś, coś się stało? No Przynieśliśmy prezent Tak, jest okej okay wszystko i ja dzisiaj wieczorem. Ha? Nie, jeszcze za wcześnie jest na to. No ale no dobra, kwiatki wręczyliśmy. No i nic, nic innego nam nie pozostało, jak wrócić do domu. No i rozpoczniemy kolejny dzień. No i myślę, że w tym odcinku zrobimy sobie jednak 3 dni, bo... Why not? Jest 12 minuta, także do 16 minuty muszę się wyrobić z podlaniem, z uprzątnięciem zwierząt I już nie będę leciał z kwiatami do dziewczyny Będziemy co jakiś czas latać z tymi kwiatami Także Z, z uprzątnięciem farem powinienem zdążyć do 16 minut się wyrobić, także luz. Luz blues, dobra, wchodzimy do domu I jak najprędzej zaczynamy kolejny dzień W sumie są dzisiaj wyścigi koni, także zrobimy ciutkę dłuższy odcinek, dobra, niech wam będzie. Zobaczymy jaka jutro jest pogoda, oczywiście słoneczko, pobawimy się z pieskiem. Dał głos, dzisiaj oczywiście wyścigi konne, od razu bierzemy koneweczkę. Oby dzisiaj ogórki nie wyrosły, bo nie mam czasu na, na ogarnięcie, dobra, jutro będą chyba. Albo jutro będę do albo pojutrze, już dobrze, że nie wyrosły. Mamy czas na ogarnięcie porządków, i pobawimy się w te wyścigi konne. Może parę medali wygramy. Najlepszym sposobem jest stawianie na te konie, które mają mniej obstawiane. Zrobimy taki mech, że szybko naleję do konewki kolejnej wody. I przy okazji wyjdziemy szybko do kuraka naszego. I dzisiaj już powinno być jajeczko. No jest jajeczko. No podnoś jajeczko. No farmerze, no co jest z tobą? Dobra. I tu wrzucamy do inkubatora. Po kilku dniach oczywiście powinien kurak nam wyrosnąć malutki nowy. Wykluć się znaczy się? Bo znaczy się, bo znaczy się. jej. Ten mój, te, ten mój komentarz naprawdę. no. Ale jak mówiłem, cały czas pracujemy nad tym, żeby ta wymowa jak najbardziej się poprawiła. Żeby jak najmniej się ją zacinał i żeby komentarz był spójny i myślę dobry w, w miarę do słuchania. O tyle jestem spokojny, bo y, głos się poprawił i, te, i z tego powodu jestem zadowolony. Nie mam takiego sztucznego głosu. Także teraz śmiało mogę nagrywać te odcineczki na YouTube'a. I tylko mam szczerą nadzieję, że powoli ta publiczność jednak mi wzrośnie. Staram się oczywiście jak mogę, jak najlepiej mogę. Walczę o to, żeby wszystko jakościowo i z głosem było jak najlepiej. Dzięki czemu, żeby trochę przyciągnąć tej publiczności do siebie. No ale oczywiście bez, bez pracy nie ma jak to się mówi. I... Ciężka praca może w przyszłości się opłaci. I tych widzów trochę mi się uzbiera. Hmm. Fajnie by było mieć swoją małą publiczność. No małą publiczność, później może i będzie wielka. Ale żeby na początku tą małą publiczność mieć, żeby troszkę Google Plus e, funkcjonowało, bo na tym Google Plus cały czas się udzielam i daję informacje co i jak, odcinek i tak dalej. Oczywiście całe kalendarium, odcinków i tak dalej jest. Ej, koniu, nie pozwoliłem ci wychodzić. Widzicie, nie słucha się mnie. Koniu, wracaj. Dzisiaj nie, nie, nie bierzesz udziału w wyścigach konnych. Jesteś za młody, mój, mój młody koniku. Dobrze, ogarniamy go. Jedynie to nam pozostało. Bora, idź sobie tam. Czasami, żeby nadwór mi nie wyszedł. No, dobra. No i widzę, że już 16 minuta wybiła. Także akurat jak skończymy wyścigi konne, no to będzie już akurat dobra, dobra pora, żeby zakończyć odcinek. Jest dziesiąta, także wyścigi konne już się zaczęły. Ale na szczęście są bardzo. Yy, no! związki są wszyscy bardzo mili, także czekają na nas oczywiście i nie startują z wyścigami konnymi bez nas. I z obstawianiem czekają na nas, także czym prędzej obstawmy, że są trzy obstawiania i potem jesteśmy w domu. Idziemy spać. No i oczywiście, ładna melodyjka jak przystało na wyścigi korne. No i kupimy tiket, poprosimy, no i będziemy próbować coś wygrać, no dobra. I na kogo tutaj najmniej dali? Na Bibopa dali 3, na Honeja i na Tangle 4. No i myślę, że sobie zrobimy tak. Tu sobie damy, tak nie wiem. Żeby nie przesadzić. Ile kosztuje jeden bilet? Czekajcie. Jeden bilet kosztuje 50 golda, tak? No to damy, szkoda, 5 tutaj. Ok. I 5 na Honeja. Który z nich może wygra i może się nam pośczęścić? Także... Ryzykujemy, ale może się uda coś wygrać. No dobra. No dobra, postawiliśmy. I co teraz u tego? It's ok, go. No i dobra, sprawdzimy, czy się uda nam coś wygrać. Oczywiście trochę wyścig koniec, trwa, ale to zrobimy coś dłuższy. No i my oczywiście postawiliśmy na piątkę, sióstrkę, i szóstkę, czyli bibo, Honey i zobaczymy, czy który z nich może wygrać czasami. Właśnie te najmniej obstawiane wygrywają zawsze, przynajmniej tak było. Jeżeli chodzi o stare Harvest Moon, zobaczymy. A widzę, że jednak szósteczka ładnie mknie do przodu. Czyli prawdopodobnie wygra. No. Chyba wygrał na szósteczkę, tak? Eee, honey B, tak. A my stawiliśmy właśnie na Honeya i na Bibopa. Także wygraliśmy. I mamy 15 medali, czyli 5 ticketów kupiliśmy razy 3 jest mnożnik, bo taki jest mnożnik, no to czyli 3 razy 5 15, ok. Bam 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 Okej. Okay. Pierwsze obstawianie za nami. Nie wiem czy tu są również trzy obstawiania, czy jedno obstawianie. a chyba jest kilka, trzy obstawianie, dobra. No, że robimy jeszcze jedno obstawianie. Bołeticket. Okej. Okay. Right. okej. Okay. No i tym razem jak widzę Kaja i mango znowu. Mnożnik razy 1. Także próbujemy. Postawimy oczywiście 5. 5 tutaj albo nie, zrobimy tak, damy tu 3, czyli będziemy mieli 3 medale. Ok. I na mango postawimy 3. Żeby zostało jeszcze nam na ten ostatni wyścig, wiecie? Dobra, ok. Here you go, okej. Okay. No i oczywiście u dziadka startujemy wyścig. Już kupiłem bi ten bilety, także lecimy z wyścigiem, ok. Okej, okay, let's do it. Pam-pam-pam, para-pam-pam-pam. pam Piw -pam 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 -pam. paw i konie poszły jak po betonie. Dobra, oczywiście, przedstawienie, kto na jakiej linii jedzie. Nasze są, oczywiście, piątka, i szóstka, jak zwykle. Get ready, pif, i jedziemy. O, trujeczka widzę na prowadzeniu. Ale szósteczka już go dogania by szósteczka go przyścigła, ale chyba przegramy, wiecie. Trujeczkę jest bardzo naprowadzeni. Przegraliśmy chyba, wiecie. Czyli tym razem przegraliśmy, no. Chociaż mango chyba wygra, a my na mango stawialiśmy, nie? Tak, mango wygrał. Fajnie, mamy trzy medale. No i jeszcze może wygramy kolejne dwa medale, też będziemy mieli równe 20 medali, no i spoko. A później oczywiście jak bierzemy udział, stawiamy na siebie wszystkie medale, mnożnik oczywiście jest. No i później te medale wymienimy sobie na Power Barrel, nie? Jak to bywa przeważnie. No i oczywiście kolejne etikety, poprosimy ostatni już wyścig. No i tym razem oczywiście Blaki ma mnożnik razy 1, Czacza ma razy 3 mnożnik, także myślę, że wszystko co mamy postawimy na Blaki, bo ja jednak razy 1 mnożnik, także myślę, że damy radę wygrać. Chociaż mogliśmy postawić pół na pół, ale dobra. Dobra, kupiliśmy, trudno, przegramy to przegramy, najwyżej. Ok, good, dobra. Let's begin. No i ostatni wyścig. I potem kończymy odcineczek, bo widzę, że już 22 minuta. Leć w ten czas. No oczywiście czasu nie zatrzymamy. No i czacza i Blaki na ostatnich, a my postawiliśmy chyba na piąteczkę, tak? Na piąteczkę, okej. Okay. No i tylko trzymajmy kciuki, żeby nasza szóst szósteczka wygrała. Nie, piąteczkę, sorry, piąteczkę. Ale widzę, że szóstka jest na prowadzeniu, także chyba przegramy tym razem. O, chociaż nie, przegraliśmy, ta. Widzicie, jednak los mnie pokusił, ale mogłem postawić na no, obydwu i wtedy bym wygrał. No i czacza wygrała. Black miał. PH miał drugie miejsce. No dobra. No oczywiście mówi, że wyścigi kody zakończone w tym roku są oczywiście. Jeżeli chodzi jeszcze o medale, to możemy je wymienić u naszego oczywiście majora. No oczywiście wam pokażę jeszcze mniej więcej co możemy kupić za te medale. No i oczywiście Power Fruit 1001 medali i tutaj różne jakieś nasilniki dla kobiet za ileś tam medali. Turbo Jolt i Body Gizard bodajże są to takie dopalacze, żeby dłużej nasza postać dawała sobie radę. Trufla możemy oczywiście sprzedać u nas na farmie i troszkę dostać kasy. A mystyryl to jest ten najlepszy kamień, który ulepszamy sobie narzędzia, ale no... Medale sobie przechowamy na następny rok. No i podziękujemy za te wyścigi konne, było naprawdę przyjemnie. To była świetna zabawa, no ale trzeba wracać do pracy, jak to mu nie, mówi. Nasz bohater. No rzeczywiście jest szósta wieczorem, także nie ma sensu już nic więcej robić. Ja się z wami żegnam. Udaję się na spoczynek. No i zapraszam oczywiście do kolejnego odcinka i siemanko.